Nie ma sensu.
Przerąbane.
Ale wiesz co, w sumie to możesz zrobić próbę u mnie.
Serio?
No tak, mój tata wyjechał na jakąś konferencję, a garaż stoi pusty, a mama na pewno nie będzie miała nic przeciwko.
Ej, naprawdę?
Naprawdę.
Jesteś wspaniała!
No to załatwione.
Wielkie dzięki, lecę powiedzieć chłopakom.
Okej, hej.
Sabina! Od teraz będziesz się z nim przytulała na korytarzach?
To ja może sobie pójdę?
No.
On się tylko ucieszył, bo mu pozwoliłam zrobić próbę u mnie w garażu.
Słucham?
No po lekcjach, no bo Dudziak im nie pozwolił na salę gimnastycznej, bo coś tam, więc pozwoliłam im u mnie.
Serio, Sabina? Jak ja mam zapanować nad zazdrością, skoro ty obściskujesz się na korytarzu z typem, którego zapraszasz dzisiaj do siebie?
Ej, spokojnie.
Jak mam być spokojny? Naprawdę próbuję nad sobą panować, ale mogłabyś mi chociaż trochę pomóc i nie prowokować mnie.
Ale ja cię nie prowokuję, on serio mnie przytulił tylko dlatego, bo się ucieszył. No okej? Więcej go nie dotknę. Wystarczy?
Nie.
No to co ja mam jeszcze zrobić?
Nie zapraszać go do siebie?
Ale Mateusz, on nie ma gdzie zrobić próby.
Ale to nie jest ani twój problem, ani mój.
No nie bądź taki.
Posłuchaj, mam problemy z zazdrością, okej. Próbuję nad tym panować, ale musisz mi pomóc. Czy dla ciebie próba jakiegoś Piotrka jest ważniejsza niż nasz związek?
No nie.
No właśnie, więc?
No okej, powiem mu, żeby nie przychodził.
No.
Dobra, ja idę. Hej.
Wiem, że Sabina chce pomóc Piotrkowi, że go lubi, ale czasami trzeba poświęcić przyjaźń dla czegoś ważniejszego. To nie moja wina, że Piotrek zakochał się w Sabinie. I szczerze, gdyby miał trochę więcej honoru, sam odpuściłby tę przyjaźń.
Sabina ma wątpliwości. Chce pomóc Piotrkowi, ale martwi się, że Mateusz nie będzie z tego zadowolony.
Ale serio on się aż tak przyczepił o to, że Piotrek cię przytulił? Przecież to jest normalna reakcja w takiej sytuacji.
Tylko jak on dowiedział się, jaka to jest sytuacja, to jeszcze bardziej się wkurzył.
A no to mu się wcale nie dziwię.
No ale co ja mam zrobić? Obiecałam Mateuszowi, że jednak nie pozwolę Piotrkowi na tą próbę.
No żartuję, że przecież nie możesz tego zrobić. Wiesz, jaki Piotrek będzie rozczarowany, nie mówiąc już o reszcie zespołu.
Ale Martyna, to jest mój chłopak, ja nie chcę, żeby mu było przykro.
No to nic mu nie mów. Okej, Piotrek miał nie przychodzić, ale i tak może przyjść i zrobić próbę, a Mateusz nie musi się o niczym dowiedzieć.
No i co, mam go okłamać?
A masz inne wyjście? Tylko tak nikomu nie będzie przykro.
W sumie może masz rację.